Cześć, tu Szaman, witam was bardzo serdecznie. Transformers, Autoboty i Decepticony z planety Cybertron. Odwieczna wojna robotów. A jak to się zaczęło?
Przygoda z Transformersami zaczęła się w latach 90. Jak u kolegi na VHS obejrzałem film pełnometrażowy Transformerów z 86 roku i po prostu boom, się zakochałem. No i potem mijały lata, obejrzałem film pełnometrażowy w kinie Michaela Bay'a i wyszedłem z kina i stwierdziłem, że mam kasę, zarabiam, to czas spełnić swoje marzenia z dzieciństwa i zacząłem kupować Transformery. I coraz więcej, coraz więcej, bo potem zacząłem kolekcjonować Lego Star Wars i tak wszystko sytało na smutno na półkach i stwierdziłem, że zacznę sobie do nich ich robić dioramy tematyczne.
Drzewa, rzeki, skały, różne konstrukcje, śnieg i lód na odległych planetach. Formowanie, układanie, klejenie i malowanie, czyli przekształcanie pomysłów w super wyglądające makiety.
Tą dioramę wymyśliłem, oglądając serial Wojny Klonów i też tam była taka planeta skalista. Szukałem pomysłu też na kolor, a mówię, a zrobię taką niby lodową. Wykorzystałem odłupane kawałki kasztanowca i pomalowane kilkoma warstwami farby od najciemniejszej do najjaśniejszej wyglądają jak lód. Przykład z Endora. Bardzo chciałem mieć ten model, ale wszędzie był za drogi. Zobaczyłem w internecie, jaką ma wysokość. Najpierw zrobiłem makietę i czekała długi czas, aż kupię sobie ten model i go wstawię.
To jest chyba moja ulubiona makieta, najbardziej ją lubię i chciałem zrobić takie ukryte w lesie lądowisko rebeliantów. Wykorzystywałem znalezioną w lesie korę mieloną. Jako takie kosmiczne krzaki wykorzystałem koper, jakieś kawałki drewna, mech, kwiatki z łąki i razem to fajnie wszystko grało.
Ziarnko do ziarnka, aż powstanie diorama.
Czas tworzenia różne. Niektóre zrobię w weekend, bo mam pomysł, a niektóre zacznę, skończy mi się wena, leżą po kilka miesięcy i potem wracam do nich i kończę, jak mi coś wpadnie do głowy. Często też dzieci angażuję, że pomagają malować.
Robot do robota, aż zbierze się kolekcja. Zbierz je wszystkie?
Jakbym zbierał wszystkie, to by mi się zrobił taki miszmasz, ale głównie się nastawiłem na filmówki i na nową serię z G1.
Nowinki technologiczne ze świata robotów.
Duża figurka Optimusa Prime'a, która jest sterowana smartfonem, transformuje się na komendę, można zaprogramować, że boksuje, biegnie w miejscu, robi pompki, strzela z blastera. Dinobot Grimlock, który działa na komendy głosowe. Może się transformować, atakować, biec.
Transformers na ekranie. Ulubione filmy?
Myślę, że zdecydowanie, tak jak większość fanów, animowany z 86 roku. Jakiś czas temu obejrzałem ten film jeszcze raz i mówię, że robił na mnie takie same wrażenie za każdym razem. Można go non-stop oglądać. A z tych nowszych myślę, że pierwsza część Transformerów Michaela Bay'a i też Bumblebee się bardzo podobał.
Zgadzam się, lata mijają, a The Transformers The Movie z 1986 roku można oglądać i oglądać. Akcja, bohaterowie i niesamowita ścieżka dźwiękowa. Transformery to ogrom ciekawych postaci. Masz jakieś ulubione roboty?
Z Autobotów to Optimus Prime i Grimlock, a z Decepticonów to myślę, że Shockwave.
U mnie po stronie Autobotów Optimus Prime, Hot Rod i Jazz. A po stronie Decepticonów? Starscream, Cyclonus, Soundwave.
A teraz Transformers niekończąca się opowieść, czyli plany na przyszłość.
Na następny pilkon chcę przygotować dioramę lądowiska na Kashyyyku, bo mam Sokoła Millennium i dużego i nie wiem, jak go wyeksponować, a tak z dioramą, jak tak będzie lądował w koronie drzew na dużym drewnianym lądowisku, to będzie dużo lepiej wyglądał.
Życzę powodzenia w realizacji kolejnych projektów. Niech ta fantastyczna kolekcja stale się powiększa. Niech dalej cieszy oczy odwiedzających. Niech dalej kolekcjonowanie robotów i tworzenie makiet sprawia Tobie dużo radochy. Oczywiście czekam na nowe dioramy. Jeśli materiał się podobał, zachęcam do pozostania na kanale. Tylko klik dzieli od subskrypcji. Lajki i komentarze też mile widziane. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!